Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Lakier samochodowy jest narażony na przedwczesne zużycie. Ma na to wpływ światło słoneczne, czynniki pogodowe, ptaki itp. Zły stan lub niedomalowanie samochodu może być podstawą do odmowy gwarancji i naprawy za własne pieniądze. Przezroczysta folia winylowa z matową podstawą pomoże uniknąć kłopotów. Zalety i wady folii matowej. Oklejanie samochodów matowym winylem spełnia kilka zadań jednocześnie. Jest to zarówno zachowanie jasności lakieru, jak i ochrona przed wpływem negatywnych aspektów życia. Dzięki kompetentnemu doborowi kierowcy poprawiają właściwości aerodynamiczne i prędkościowe swojego żelaznego konia. A projekt matowej folii może się poprawić, nadając samochodowi trójwymiarowy, a nawet czterowymiarowy efekt. A wybierając przezroczysty wariant, kierowca w pełni ujawni wcześniej ukryte zalety swojego samochodu. Nie ma żadnych ograniczeń w oklejaniu matowym winylem. Ozdobić można wszystko, od zderzaka po bagażnik. Najważniejsze to nie przesadzić i nie zakrywać kół. W przeciwnym razie jazda będzie niewygodna. I ważna jest zasada ZIZA. Wszystko albo nic. W przypadku częściowego klejenia, różnica w jakości pokrycia karoserii będzie zauważalna po pewnym czasie. Pod folią lakier będzie schludny, natomiast w słońcu jego stan będzie znacznie gorszy. Niemożliwe jest również nałożenie folii bezpośrednio po lakierowaniu pojazdu. Przygotowanie pojazdu do oklejania przede wszystkim należy obliczyć ilość materiału wymaganą do wykonania zadania. Jest to oparte na wielkości pojazdu, rodzaju folii, pożądanym efekcie i typie nadwozia. Doświadczeni eksperci radzą przyjąć za podstawę długość folii dla sedana 19 metrów, dla kombi 18 do 23, dla SUV-ów do 23 do 30 metrów. Szerokość winylu jest prawie identyczna z torem kolejowym. Kompakty są klejone z szerokością 1370 mm, tylko trochę mniej niż tor Euro 1435 mm, a klasyczne pasują do naszego rodzimego standardu 1520 mm. Przeczytaj też, co zrobić, gdy we wnętrzu samochodu zabraknie światła. Teraz należy przystąpić do przygotowania pojazdu. Folia winylowa, w tym matowa folia winylowa, będzie dobrze przylegać tylko do czystej, wypolerowanej powierzchni. Od tego należy zacząć.
Żelaznego konia należy umyć szamponem samochodowym, usunąć wszelkie zarysowania, ślady po owadach i ptakach. Przed rozpoczęciem pracy samochód należy przykryć tkaninami lub wjechać do garażu. W następnym etapie należy przeprowadzić znakowanie materiału. Zgodnie z zasadą stolarza, zmierzyć wszystkie elementy nadwozia lub przymocować folię do niezbędnego obszaru i zaznaczyć linię cięcia. Dalej na znakach wykonaj formowanie części za pomocą noża biurowego. Jak przykleić folię? Użytkownik ma do wyboru dwie metody klejenia, na mokro i na sucho. Pierwsza z nich jest odpowiednia dla początkujących. Polega ona na zwilżeniu kleju detergentem. Jest idealna, jeśli trzeba skorygować folię z powodu nieprawidłowości. Czas trwania procesu wydłuża usuwanie wilgoci za pomocą profesjonalnej suszarki do włosów. Metoda sucha jest odpowiednia dla tych, którzy mają dobre oko. Nie będzie można poprawić błędów, ale praca zostanie wykonana w krótszym czasie. Instrukcje krok po kroku dotyczące oklejania samochodu matową folią winylową metodą na mokro. Usuń przygotowany fragment matowej folii z papierowej podstawy, uwalniając warstwę kleju. Nie dopuść do przedwczesnego sklejenia się fragmentów folii. Rozprowadź roztwór czyszczący równomiernie na przygotowanej powierzchni elementu nadwozia. Nie należy dążyć do pokrycia całej karoserii na raz. Należy to robić etapami. Ważne jest, aby matowy winyl nie przykleił się przedwcześnie do suchej powierzchni. Nie można go oderwać bez utraty właściwości klejących. Nałóż folię matową na docelowy element nadwozia. Bądź precyzyjny i dokładny, unikaj zagięć i załamań. Jeśli nie uda się za pierwszym razem, podejmij drugą próbę, lekko unosząc folię. Weź folię do ręki i wygładź matowy winyl od środka elementu do jego krawędzi. Usuń nadmiar wilgoci z powłoki za pomocą profesjonalnej suszarki do włosów. Nie przekraczaj temperatury gorącego powietrza powyżej 60 stopni, w przeciwnym razie cała praca pójdzie na marne. Kreacja winylowa stopi się i będzie bezużyteczna. Po całkowitym przyklejeniu matowej folii do elementu samochodu, weź rakle i usuń duże pęcherzyki powietrza z wnętrza. Dozwolone jest użycie suszarki do włosów i małego nakłucia. Małe pęcherzyki powietrza znikną w ciągu tygodnia. Pełna przyczepność matowego winylu do powierzchni nadwozia trwa tydzień. Lepiej jest odciąć nadmiar fragmentów. Do czasu pełnego przylegania należy ograniczyć prędkość i nie myć samochodu. Metoda sucha. Zasada działania jest podobna do metody mokrej, tylko z uwagami. Powierzchnia karoserii jest myta, Polerowana i odtłuszczana. Automatyczny winyl zastyga natychmiast po wygładzeniu prostownicą od środka w kierunku krawędzi. Następnie powierzchnia karoserii jest poddawana obróbce cieplnej w celu usunięcia ewentualnych defektów. Metoda klejenia na sucho kończy się wypełnieniem bocznych kanałów wylotu gazu klejem. Jak usunąć folię? Żywotność matowego winylu na samochodzie nie przekracza 5 lat. Konieczne będzie jej usunięcie w momencie sprzedaży pojazdu. Ważne jest, aby zrobić to prawidłowo, aby nie uszkodzić karoserii. Żelazny koń jest podgrzewany na zewnątrz w garażu w temperaturze 20 stopni Celsjusza. Folia winylowa jest podgrzewana suszarką do włosów od 70 stopni. Natychmiast usuń go w kierunku przeciwnym do klejenia. Podczas pracy z częściami plastikowymi należy ustawić niższą temperaturę, aby nie zepsuć wyglądu części. Usuń nadmiar warstwy kleju z karoserii za pomocą alkoholu lub innego rozpuszczalnika. Wnioski: tylko przy starannym przestrzeganiu zaleceń rękaw winylowy w pełni ujawni swoje zalety, a samochód będzie bawił się nowymi atrakcjami. Nie bądź leniwy, aby zaprosić pomocnika, jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności, lub dać żelaznego konia do winylacji w serwisie samochodowym.